Siemaneczko ludziska, witajcie bardzo serdecznie z powrotem na moim kanale. A w dzisiejszym filmie spora dawka informacji na temat XDefiant, także nigdzie się nie wybierajcie, zostańcie ze mną. A jeżeli wam się ten film spodobał, no to zostawcie łapę w górę, zostawcie suba. To tyle, zaczynajmy. I pierwsza taka informacja, i w sumie najważniejsza, to to, że XDefiant będzie miało premierę pod koniec tego lata. Tak, dobrze słyszycie. Ja osobiście obstawiałem, że XDefiant wyjdzie dopiero na początku dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, a tutaj taka niespodzianka. Więc z racji tego, że będzie to koniec lata, możemy strzelać, że będzie to koniec sierpnia, początek września. Ale to jeszcze nie koniec dobrych informacji, bo w XDefiant zagramy już niedługo. A to z racji tego, że odbędą się otwarte beta testy. I te otwarte beta testy odbędą się dwudziestego pierwszego czerwca, potrwają do dwudziestego trzeciego czerwca, a jeżeli graliście już wcześniej w XDefiant w zamknięte beta testy, to będziecie mogli zagrać już dwudziestego czerwca. Także kolejna świetna wiadomość. Jeżeli chodzi o dobre wiadomości, to na tym nie koniec, bo jest ich jeszcze trochę. Twórcy również udostępnili mapę drogową na pierwszy rok. I powiem wam szczerze, że wygląda to dosyć zacnie. Otóż będą cztery sezony, każdy sezon potrwa trzy miesiące i w każdym sezonie dostaniemy nową frakcję, trzy nowe bronie, trzy nowe mapy i Battle Pass. Także co trzy miesiące nowa frakcja, trzy nowe pukawki i trzy mapy. Czyli co miesiąc praktycznie nowa mapa. Bardzo fajnie. I według mnie tak powinien funkcjonować model live service. Więc to, co tutaj twórcy nam prezentują, wydaje się być bardzo dobre. Oczywiście pojawią się nowe tryby, będzie też gra rankingowa, mecze prywatne, będzie też opcja, w której będziemy mieć kamery jak kasterzy. Też bardzo fajna rzecz. Oraz dostaniemy strefy do praktykowania, jak i playlistę dla totalnych początkujących graczy. Ale to jeszcze nie koniec dobrych informacji, bo jeżeli chodzi o wersję gry na P S pięć oraz Xboxa Series X, to gra będzie działała w stu dwudziestu klatkach, także bardzo fajnie. I na koniec jeszcze informacja, co z wersją na stare konsole. Otóż wersja na te stare konsole cały czas jest tworzona. Twórcy zapewniają, że chcą, aby ta wersja była dopieszczona, żeby nie odstawała i więcej informacji dostaniemy, gdy zbliżymy się do premiery gry. Zgaduję, że będzie jakaś obsuwa tej wersji na last geny, może nie. Wnioskuję to tylko dlatego, że twórcy napisali, że więcej informacji dostaniemy, gdy będziemy bliżej premiery. Być może się mylę, jeżeli tak, to super. Fajnie jakby na premierę gra była dostępna na wszystkich platformach, więcej ludzi miałoby okazję w tą grę zagrać. I będąc z wami szczerym, te wszystkie informacje brzmią bardzo dobrze.
Także w tym filmie ode mnie to by było na tyle. Uważam, że dostaliśmy porcję świetnych informacji, jest na co czekać. Miejmy nadzieję, że na premierę nie będzie jakichś większych problemów, a dostaniemy bardzo świetną grę. Napiszcie w komentarzu, co wy o tym wszystkim sądzicie. Życzę wam miłego dnia. Trzymajcie się. Peace yo. I mnie osobiście ta informacja zaskoczyła, bo obstawiałem, że ta gra premiery w tym roku nie będzie miała. A muszę to na wszystko nagrać, bo całkowicie to spierdolę.